Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada. Jak zablokować naszym użytkownikom możliwość zaznaczania jakichś tekstów na naszej stronie, aby później nie mogli ich łatwo kopiować i wklejać gdzieś indziej. Jak coś takiego zrobić? Możemy skorzystać z takiej wtyczki jak Prevent Text Selection. Mamy taki plugin, więc możemy go sobie tutaj zainstalować. Prevent Text i instalujemy. On jest darmowy, zrobiony przez Bubble Hacks i możemy go wykorzystać w naszych workflow. Więc dodam sobie dwa teksty z lorem ipsum oba. Mamy jeden tekst, wklejamy sobie tutaj, jest nasz tekst i drugi niżej, troszeczkę niżej jest drugi tekst też z lorem ipsum. I teraz normalnie jak odpalimy aplikację, to będziemy mogli bardzo łatwo je zaznaczyć. Ja sobie zamknę te zakładki, zobaczcie, lorem ipsum, jeden, drugi wklejam, mogę łatwo je sobie tutaj wpisać i wyszukać w Google albo gdzieś skopiować. A jak zrobić, żeby to zablokować? Wchodzimy w Workflow, wybieramy jakiś event, na przykład strona jest załadowana i wtedy zrobimy sobie plugins, wyłącz wszystkie możliwości zaznaczenia tekstów na całej stronie. Więc wybrałem coś takiego, odświeżam tutaj stronę i zobaczcie, nie mogę już zaznaczyć tego tekstu tak jak przed chwilą mogłem. Mogę zrobić jeszcze inną ciekawą rzecz. Będziemy mieli możliwość zaznaczenia wszystkich tekstów na stronie oprócz jednego, jakiegoś konkretnego wybranego. Więc żeby coś zrobić, na początku usunę cały ten action, czyli znowu będziemy mogli zaznaczyć wszystkie teksty na stronie. Odświeżam. Możemy zaznaczyć tutaj i tutaj. Dodaję sobie jeszcze jeden tekst, więc jeszcze raz duplikuję sobie to niżej. Mamy więc niżej jeszcze trzeci tekst i zaznaczymy sobie na początku w ustawieniach Bubble w zakładce General włączymy sobie atrybuty H T M L, więc tu zaznaczam check przy H T M L i wybieram sobie w naszym design, że ten tekst drugi będzie miał I D atrybut tekst dwa. Ten tekst dwa, ten I D atrybut jest całkowicie losowy, może być tekst trzydzieści cztery na przykład, ale musimy go zapamiętać i potem wykorzystać w naszym workflow. Więc znowu, jak nasza strona się załaduje, to mówimy, że wszędzie możesz sobie kopiować, oprócz wyłącz kopiowanie, wyłącz zaznaczanie w elemencie o atrybucie tekst dwa cztery trzy, tak jak sobie tamten tekst nazwaliśmy. Zobaczmy, odświeżamy aplikację, tutaj mogę zaznaczać, tutaj mogę zaznaczyć, ale tutaj nie mogę zaznaczyć. I tym prostym sposobem, za pomocą właśnie tego pluginu, możemy blokować zaznaczanie różnych tekstów w naszej aplikacji. To wszystko na dzisiaj z mojej strony. Bardzo dziękuję Ci za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!